Do, do
To...
Znasz jakąś dupeczkę, będzie ciekawa R P?
no tak, ale bez kurwa jakiś...
No może się znajdzie jakaś, nie?
Co do jutra zostanie zebrane, to, to mogę dzień później kupić, ale ma być to towar z jutra.
Co tam, Harley?
Mamy swój honor.
A nic, przyszłam posiedzieć na dachu, bo dzisiaj cię ciągnie do nich widzę.
Ja Do mnie albo tutaj...
Ta, ta, no właśnie kurwa, ja jak cię widzę, to za chwilę na dachu siedzę, nie? Tylko kurwa samochodem.
Ewentualnie załatwi transport.
Nie wiem, co tu się odpierdala w tym mieście.
Tak, w razie czego do mnie też możecie ze mną się skontaktować i, i my też
Wywracam wszystko do góry nogami.
Ta, ta.
będziemy. My tu razem z Sergio i Małpą.
Jako jedyny się kurwa nie wypierdoliłem na tym moście, ja nie wiem.
Nie ma problemu, na pewno będziemy pisać czy dzwonić.
Co tu się odpierdoliło. A było blisko, bo się kurwa prawie zachłysnąłem.
Małpa!
Co tam kurwa?
Małpa, przynieś piwko.
Dobra.
Eee, bo ci zaraz zajebie kopa.
Sergio, to chodź podjedziemy, ja mam jeszcze ciekawy pomysł.
Ten jaki to.
Miłego panowie.
A macie, a macie ten, macie naprawkę?
Chodź ten, chodź Sergio, pojedziemy, bo ja też mam
Ja nie.
Ja mam mogę
rozjebane auto na paleto. Tutaj jest naprawa.
No to wszyscy
Ale mi to już nie dojedzie.
Rozjebane.
No dobra.
To ja mogę pojechać swoim i go nie uszkodzę, to jest moim. Bo ty jedną kurwa słupek skasujesz i po aucie.
Nie.
Ale moment, moment.
No dobra.
To pan...
Ty mi będziesz dachował tym autem, nie ufam ci.
No dobra, to też prawda, kurwa. Przed chwilą, a zresztą, kurwa. Chuj w te dachowanie chyba.
Ale on ma potężne, ale on ma potężne Ferrari gangsterskie. Ja pierdolę, jaki to jest gangus. Jebany gangus.
No ty to kurwa jesteś ewenement.
Podejdź, muszę mu to powiedzieć. Muszę mu to powiedzieć, no.
Tak? A to powiesz mu na naprawie, bo to, kurwa jeszcze się otrzemy jakoś.
Nie, bo mi jeszcze zajebie ba ba bałwan jebany.
No, mi wczoraj wykurwił kulę w bark. A nie celował.
Ja mu mogę, ja mu mogę ze łba wykurwić. Podejdź, podejdź, podejdź.
No
To jest on, on, ale on jest bambikiem, on nie umie jeździć. Tylko nie mów mu tego, zaraz będzie znowu rzucał, kurwa. Ty jebany potężny gangusie z żółtego Ferrari. No i mówiłem, już szybę wybił, będzie zaraz strzelał, będzie strzelał.
No i już się wypierdolił kurwa na pobocze. To było więcej niż pewne, nie? Ała! Kurwa!
Au!
Co za kurwa łeb jebany.
Nie, ja do niego zadzwonię, tak nie może być.
Ta, powiedz mu co o nim myślisz.
Nie, nie. To do radio. Ja nie
Kurwo, zabić mnie chcesz? Pojebało cię? Kurwa.
Pani nie odbierze teraz frajer.
Dobra, co za... No, dachowanie kurwa jesteś? Odbiór.
Telefonu się nie używa przy podczas jazdy.
Telefon mi się odpalił. Na chuj ty do mnie dzwoniłeś, kurwa, melepeto.
Bo chciałem z tobą wyjaśnić, co to zrobiłeś. Tak się kurwa nie robi. Chciałeś nas zabić? Zobacz.
Dobra, kto ma ten... Kto ma... Kto ma naprawkę?
Dobra, chłopaki, musicie...
Strzelał?
No, puta strzelał kurwa do mnie. Yy, popchajcie go tym brabusem do mechanika. Dopchacie go?
O, możemy spróbować.
Da radę?
Ja mam.
Spróbujmy.
A czekaj, Diva ma naprawę.
Dobra, puta.
Możemy spróbować go pierw dopchać. Jak
Kieruj samochodem. Niech ktoś siedzi w Ferrarce i kieruje, a druga osoba go pcha od tyłu.
Nie, dobra, bo ten, to, to gówno będzie.
No co gówno, kurwa, Brabusem normalnie.
No Kosztuje dwieście dolarów, kurwa, a lakier kosztuje dwadzieścia tysięcy.
Dobra, to je- chodź, siadaj, siadaj. Pojedziemy po naprawkę. A, bo tu już jest naprawka. Dobra, chuj z tym.
Tak, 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 no dlatego mówię, że nie ma co.
Okej, okej. Myślałem, że nie mamy naprawki, że jedziemy po nią.
Nie, tutaj miał. A ty paruwa, uważaj, <laughs> uwa- uważaj na kobambik, mówisz,
Odbij bucie Harley. Nie, nie. Ziomale ponad lale.
Ale nie powiedziałem... Ty, czy ja powiedziałem Bambik?
Ziomale ponad lale.
Ja powiedziałem, że jesteś jebanym, pierdolonym gangusem z żółtej Ferrari. Ale pa, i on, i on, i on słucha dzie- piąte przez dziesiąte i później strzela do nas. Mówiłem, że jesteś jebanym, pierdolonym, potężnym gangusem z różowej Ferrari. Teraz rozumiesz?
Oj, paruwa. Powiem ci tak.
Teraz się czuję jak u dziadka na kolanach, to opowiada historię życia.
Dobra, ja już się powoli toczę ten. Toczę się na tą, tą, kurwa.
Dzięki, mordo.
Pierdolony, oponę rozjebał i zadowolony.
Jebany gangus, co?
Eh, ja go tam wiesz.
Idź w chuj.
Ja go tam mimo wszystko lubię.
Ja też go lubię, ale po prostu ponosi go czasami.
Ciebie też paruwa kurwa czasami nosi.
No mnie nosi, bo o, go ponosi.
<laughs> Nie, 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 paruwa, ty sam z siebie.
Rozumiesz? Nie, nie, bo, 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 bo...
Idziesz po Dobra, to auto leci dwieście trzydzieści kurwa bez jednej opony.
Bo on-
Co jest?
No to super, moje kurwa jedzie sto siedemdziesiąt, fajnie, super. Jeszcze mam zakaz tuningowania, no fajnie kurwa. Się bawicie.
Kurwa! Puta! Ty kurwa kretynie jebany! Pomóż mi szybko!
Ja ich ugaszę.
Sikaj na nich! Dobra, paruwa płonie! A! Kurwa!
Może odjedziemy, bo... Nie, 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 szefie, bo zaraz ten ogień będzie jeszcze.
A kurwa! Dawać gaśnicę, co za kurwa łby jebane! Zaraz wam pomożemy, spokojnie! Dobra, nasikam na nich. Dobra. Ja... O, dobra, no i kurwa... Jak pan małpa gasi, to jest essa.
Zajebiście.
No wypierdalać stąd, no to wypierdalać stąd.
Odsuńcie się, odsuńcie się. Dobra, nie wyciągniemy ich chyba.
Tu hedy kurwa.
Nie, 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 nie da rady ich wyciągnąć w ten sposób. Dobra, musimy dzwonić po I M S-y.
Kurde, jaki opaleni.
Paruwa, dasz radę coś zrobić czy nie?
Nie,
Co się stało?
E, no puta chciał być kurwa zabawny i się we mnie wpierdolić, no. <laughs> Ale mu nie wyszło.
Pokaż.
Ała, zdodżował, zdodżował, on miał tutaj na, na stacji skończyć. Ała.
Dobra, do...
Nie, kurwa!
Siadaj, paruwa.
Baka ta,
Muszę intensywnie pomyśleć, dobra?
Harley, pomóż, pomóż Sergio, żeby sobie wsiadł.
Chodź. Chodź, otworzę ci drzwi.
Chodź do białego.
Do białego?
Gdzie on?
Ale ty jesteś white, mam, nie będę w ciebie wchodził.
Czekaj, bo...
Dobra, ja prowadzę, ja prowadzę.
Sergio! Chodź żeś tutaj do nas!
Ja też. Daj się poprowadzić.
Nie, no
Dobra, Jedź po...
Mogę pojeździć czy nie?
Ta, ale na placu, dobra? Jak będziemy na miejscu, to ci dam się przejechać.
Masz,
Dobra, idę, albo oni pojadą.
Siadaj, siadaj.
Dobra, chodź, Czekaj, chodź,
Pan Sergio, ty możesz poprowadzić.
Zapnij mu pas.
Nie, nie mogę.
Ty, cze- dawaj łyczka walniemy.
Zapiąłeś mu?
Ty, to dawaj.
To masz.
Otwórz mi okno, otwórz mi okno.
Otwórz się mu okno.
Otwórz szybę.
Weź zamknij drzwi może i jedziemy.
O.
Zamknąłem.
I tam,
Znaczy, okno ma otwarte.
Czekaj, masz ja jedna jedną nóżkę? Trzymaj. Tylko uważaj, bo to ten dziewięćdziesiąt sześć procent.
Dobra.
Kurwa, ale mnie drapie w gardle.
Dobra, Luka, poczekaj.
White. Dasz
Dobra, weź
Luka,
radę doprowadzić Luki?
to piździ.
Co jest?
Ta, zaraz dojedziemy.
Co się
Dobra, to kupcie jakiś alkohol po drodze, jak możecie.
No dobra.
No idziemy chlać.
No to poczekaj, chodź.
Dobra, ty Harley kontroluj go, czy żeby się kurwa czasem nie pożygał.
Dobra.
O. Zawsze chciałem ten słupek rozpierdolić.
Prawie zasnęłam.
Nie, to tak zawsze chciałem w niego przypierdolić, to sobie przypierdoliłem po drodze, to już miałem.
<laughs> Dobrze, że nie jesteśmy na dachu.
<laughs> Tak, tak. A propos jeszcze wspierającego, który tutaj wysłał przed chwilą. Dziękuję bardzo.
Ty, małpa, a co ty masz za liczniki?
To takie kurwa prędkościomierze, wiesz co chodzi. Inne tego typu zabawy.
No tam pokazuje, że nie masz benzyny.
No tutaj masz, no. Paliwo, kurwa, obroty i ten.
I co tam?
A, no fajnie.
No, elektryczny, ręczny, wiesz o co chodzi? O kurwa! Puta!
O ja, o.
Kurwa! Ja pierdolę.
Ty zamknięty jest samochód.
Kurwa! Harley, miałeś go pilnować do kurwy wafla.
Ale to co miałam? Co miałam zrobić, jak ja
Ja pierdolę.
Twarz zamknąć, to by się udusił przecież.
Dobra, we, pierdolę tą marynarę.
To nie wyrzucaj, weź tam wytrzyj tym jeszcze tą suchą
Fuj, kurwa.
O, już, Już się lepiej czuję nawet, wiesz?
stroną to... Trzeba podjechać do sklepu po choinkę od ten.
Chuj w to. Dobra, muszę się umyć, poczekacie na mnie?
No, śmigaj. To weź, weź jakąś butelkę i trochę wody przynieś.
Co za kurwa amator. To ja ci dam.
Żeby tam ten, ale żeby to wy, wyczyścić w aucie. Wiesz, albo jakąś szmatkę weź namocz.
No, bo on jeszcze furę zażygał. Kurwa.
Na pewno coś tam się ten.
Dobra, idę na dół.
Chodź tu.
Kocie, narzygaj na mnie. Oj chuj, kurwa.
A?
Zabierzcie parówę, zabierzcie parówę!
Co się stało?
Zabierzcie parówę. Nie wiem, co się stało.
Chcesz mi szepnąć do ucha
Co tam paruwa
Tak, od tyłu, od
coś miłego, tak?
się stało?
tyłu na
Co ty zrobiłeś?
Co mi powiesz? E, co ty robisz?
Stój tu!
Zostaw mnie! Co ty robisz?
Dobra, chodź, bierzemy go, odjeżdżamy stąd.
Krzywdę sobie zrobisz.
Bo zaraz będzie w chuj psów, kurwa.
Zostaw mnie! No zostaw mnie!
Co ty odjebałeś? Czemu parówa leży?
Ha.
Dacie sobie tutaj radę?
Ta, ta.
Gdzie on jest?
Siadaj, siadaj w samochodzie, już mogę usiąść. Szybko, szybko, szybko. Co się stało z parówą?
No nie wiem, chyba puta napierdzielał tym, mnie potrącił ten, prawie samochód i nie, nie zauważyłam, bo ten wielki tutaj.
Nie no, to ten, musisz mnie rozkuć, bo nie mam, nie mam jak cię przytulić.
Zamknij pasek. Kurwa.
Ehm, musicie mnie rozkuć, bo ja nie mam jak e, objąć Harley.
No to ona cię przytuli, przytul go.
Ten.
No to żeś go kurwa przytuliła, ci powiem.
Dobra, małpa, kurde, nie egzekuj tutaj przytulenia.
Bardzo duża miłość tutaj rodzi.
punktu.
Miłość się rodzi, nas oswobodzi.
Dobra, potrzebujesz na szpital?
Nie no, po co? Ja zdrowy jestem.
Ty, Harley?
Nie, nie, wszystko spoko. On na szpital, jak on pewnie się tyle przeciwbólowych nałykał, że...
Ja mam dobrą imprezę w chuj.
Dobra.
Słyszycie ten beat?
Zostawię cię Harley z putą na tym, na, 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 na Playboyu. E, tylko mu broń zabierzemy, żeby kurwa nic nie zrobił głupiego.
Nic mi nie zabierze, ci łeb kurwa rozjebie.
I... I pojadę do parówy do szpitala. Wszystko w porządku? Wszystko w porządku, git?
Wypadek, Małpa jest chyba tam.
E, wszystko okej jest,
Tak, wszystko git.
Myślałem, że to puta. Właśnie podjeżdżam. Halo.
O, jesteśmy na dole, na polu.
Dobra.
Nie słyszałam. No.
Nie wiem gdzie, ale ja dojechałem na G P S-a.
Dobra, no to zjedź z tej górki na dół, bo ja ci wysyłam na, na górze, będziesz nas widział.
Zjeżdżam. Są tu motocykle? I balasi?
Tak, ta, no. Tak.
A gdzie ty jesteś?
No, pomiędzy, na drodze stoję.
Kurwa, najebani, spierdalają nam, słuchaj, co
Dobra, gdzie są, czym?
No małpa!
No tu przed nami na lewo, zobacz.
A, przepraszamy.
W tym samochodzie siedzą?
Panowie.
Małpa, weź ich, oni są tacy najebani.
Proszę pan.
No, jest gitara.
Uważaj.
Stój!
O, gonią nas.
Kurwa. Dobra, mam taser.
Spierdalają
Kurwa! Nie mogę wsiąść, co jest? Jak ktoś mi się wsiadł... Dobra.
Dawaj.
Gdzie oni pojechali?
Weź Harley, Harley jest tam, weź Harley zgarnij od razu, bo tu Biegać.
Gdzie?
Na prawo, na prawo. Tu przy drodze stoi. O, przed nami centralnie.
Siadaj. Gdzie pojechali?
Na prawo.
A, A to tutaj ty pytasz.
Pasy, Harley.
No.
Dobra.
Zrobiłem kurwa challenge, chcieli postrzelać.
Rozglądajcie się.
No to wziąłem ich tutaj, powiedziałem, że osoba, która zabije najwięcej osób, wygrywa milion, kurwa, ale speniali, no.
Co? Jezu, przemyślałam.
Rozglądajcie się.
Jakieś auto.
Za nami, nie wiem, czy się nie, nie wyjebali za nami, wiesz? Na tym, na półwyspie takim.
Znaczy coś tam było na tym, ale to chyba nie, to nie było chyba to auto, co? Czemu nie jechali?
Audicą, czarna audica.
Harley, napisz, napisz, że chcesz mu dać buzi. I żeby ci to podał numer yy, G P S-a.
E, za, coś trąbi? Tu coś jest rozjebane.
Dobra, mam G P S-a.
Ustaw. O kurwa.
To, to za nami. Ej, jak macie gdzieś ich, to tą czarną audicę, to kurwa zatrzymajcie ich, bo tam jeździ Sergio najebany z luką, kurwa. Stoją na drodze, to weź ich jakoś, żeby nie wyjechali.
O kurwa. O, sztuczka kurwa, essa.
O kurwa!
Fabyku, jak się jeździ kurwa tym
Co jest?
Dlaczego?
furą.
Kurwa.
Co ty masz dzisiaj z tym, kurde, kociołkami?
Dobra, Harley, ja mówię kurwa, widzę ciebie i moje auto jest na dachu, nie? Wyjebane kurwa kołami do góry. To, za każdym razem kurwa, tylko się z nią spotkam, nie? Auto jest kurwa dach chowane.
O, są przed nami.
Zjebać silnik, jak tak wolisz.
No kurwa, chłopaki!
Złociste.
Chłopaki, bo...
Młody kurwa, zrób tam gdzie
Trąbce
Chłopaki, bo sam was ściągnę.
coś do chuja, no!
Ściągnąć was? Dobra.
Lepiani.
Mm.
Będę żygał, będę żygał.
Właśnie, kurwa, jak wjeżdżałem pod górę, to oni kurwa, wiesz.
Dobra, nie, niech się nie kręcą tutaj, bo ja ich będę pitował tak.
Ej, nie kręćcie się tym Mercedesem, bo teraz będzie manewr pitowanko.
Jakiś gangster do mnie dzwoni. Halo? E, nie, ja prowadzę. A co się stało?
<laughs> Pierdolę.
Ja pierdolę, dobra.
Jak
Sergio prowadzi.
Mówię, żeby się zatrzymać.
O kurwa.
Żeby się krzywda nie stała.
Dobra, może zaczną żygać zaraz.
Nie, spokojnie. Ze mną się kurwa im krzywda nie stanie.
Co nam zabawa się zepsuć?
Znaczy, o kurwa.
No bo...
Kurwa, ale nasz, może ten samochód zajebiście wygląda, ci powiem, wiesz?
Harley!
Co? Ja nic nie robię.
<laughs> Co ty robisz?
O nie, to się źle skończy w chuj.
O kurde. Nie.
Wujka małpy nie porobią na takie kurwa triki z Afryki.
Oni kłamią nas, Sergio. Oni w chuja nas zrobili.
Kurwa, Luka ma tego, apy panca w razie czego uważajcie.
Ja nie, nie wiem, ja nie sądzę. O.
Dobra, jedną oponę chyba trafiłem.
Tylko żeby nie do wody, nie do wody, nie do wody, nie do wody, no spokojnie.
Nie do wody.
Puta, przecież zatrzymaj się, jasna cholera.
Paruwa pomóż.
<laughs> Gangsterzy do zbioru. Dobrze, że rozbroiłem putę, bo on by strzelał sto procent kurwa.
No. To nieuniknione by było.
Długo nie
No to jak jesteście, to przyjedźcie tutaj obok, pod mostem.
Bronimy się.
Nie, bo nas gangsterzy gonią.
Nie do wody.
Ty, Hazy paruwa bierze ślub.
Box, box, box.
Dobra, płyniemy, płyniemy! Płyniemy!
Łapcie ich, kurwa, od razu. Zakuwaj go! Młody,
Się
napierdalają, nie wiem, czy to nie do nas, kurwa, z tego mostu.
Ja nic nie zrobiłem, ja na gitarze grałem, szef mi kazał.
Kurwa, co jest?
Tam, kurwa, napierdalają się w chuj, z uzików, A P
Gdzie jest?
Dobra, napier- spierdalamy!
No kurwa, bo to...
Dobra, rozkłasz mi go ty.
Puśćcie mnie, bandyci, ni niczego nie powiem.
To nie do nas, oni
Puta.
Ty!
napierdalają z kimś.
Błagam cię, no. Co ty odpierdalasz?
Zasnął!
Żyjesz?
Zobacz, zasnął. Weź go klepnij, czekaj!
Puta.
Polej mu wódki, on wódki potrzebuje.
Przecież on leży w wodzie, to...
Luka! Luka! Cycki jakieś młode idą.
Daj, ten, wódki mu daj.
Soja?
O,